Dzień dobry, ridi862, burmistrz miasta Jaseła. Musiało się zrymować, kochani. Kolejny odcinek Cities Skylines. Mam zamiar, kochani, w tym odcinku, to na razie zostawię sobie bez problemu, mam nadzieję, będą tu funkcjonować. I mam nadzieję, że nie będę potrzebował tutaj coś nic na razie modernizować. Mam w planach zrobić teraz tutaj wlot do autostradą, zjazd i wlot do miasta z tej strony, także się chwilowo troszkę pobawię. Tylko nie ręczę, że to się uda, ale bądźcie dobrej myśli, kochani. Rozwalmy to. Na razie. Dobra, i teraz tak. Jest tu gotowy zjazd z autostrady. Jest on w ten sposób wyglądający. Jak się mi go uda w miarę łagodnie zrobić, tyk, to teraz budując autostradę, tylko czekajcie, jako to jest autostrada znowu, żebym nie wymodził czegoś. Taka, dobra. Tu jest w tą stronę. Dobra, to trochę można byłoby to poprawić. Troszeczkę. Próbujemy zrobić teraz stąd tu. Może się trochę naprostuje. Dobra. Teraz, kochani, autostrada. Nie mam kasy. O jogo, sunę. Dobra. Coś narobiłem. Puścimy plejka. Kasa może jakaś wpadnie, bo muszę budować autostrady, kochani. Dobra, poszło. Udało się. Jest dobrze. Spoko. Mają goście wjazdy, jazdy, można jeździć. Dobrze, czyli to żeśmy osiągnęli nasz cel. Tu jest autostrada. Tu, kochani, z autostrady zrobimy płatne bramki. A co? Kto bogatemu zabroni? Duży punkt poboru. Jaki on drogi, kurczaki. Punkt poboru jednokierunkowy. My tu w pewnym sensie mamy pobór jednokierunkowy. A to jest co? To jest jednokierunkowy. To jest dwukierunkowy. Dobra, czyli nam by pasował jednokierunkowy. No to wychodzi. Tylko sobie go obrócę. I teraz tak. Tu byś pasował w ten sposób, a tu byś... Nie, no tu nie trzeba przecież. Nie trzeba. Po co ja tu dałem, jak przecież się płaci tylko przy wjeździe, a nie przy wyjeździe. Dobra, zresztą dobra, niech będzie. To sobie obrócimy i postawimy go tu. Dobra. Niech będzie. Jest ok. Nie ma prądu. Tu zawsze jest problem z prądem. Mianowicie dlatego, że... O kurczę, trochę mi to krzywo wyszło. Chciałem sobie połączyć w tym miejscu, a wyszło w zupełnie innym miejscu, jak ja to pięknie zrobiłem. Normalnie aż się chce.
Dobrze, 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 dobrze. Turu, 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 turu. Tutaj zbudujemy coś takiego i tutaj gdzieś się dawało, tylko czekajcie. Page up. Tak, page up. Pani page up powoduje nam, że się unosi most. Fajny bajer. No ale to kurczaki nie tak chciałem. Abyśmy tak, o, tak zrobimy. No niech będzie. Dobra. Tak. Tu zrobimy mościk. Teraz page down. Go trochę opuścimy. Tak. Teraz sobie przybliżę i spróbujemy jeszcze go trochę opuścić. Opuścić. Za mocno. Za mocno. Za mocno. Jesteśmy trochę chyba za wysoko jeszcze, nie? Tu jest niepotrzebnie aż tak wysoko. Czy to wycyndolę? To wycyndolę. To jest po prostu za wysoko. Muszę wziąć dalej tą drogę. Nie wiem, którą dałem, tą chyba z zielenią. Tu. Teraz już będziemy robić, kochani, down. Czyli będziemy trochę go obniżać. Tylko czekajcie, bo ja tu zaraz czuję, że zbuduję takie coś, że to się nie dojadę tu dojechać. Dobra. Dobra, niech tak zostanie. Kochani, zbudowaliśmy nową arterię. Tylko ją trzeba tu jakoś teraz połączyć i dodać do tego jeszcze prądy morskie i wodę. Prądy morskie będzie ciężko opanować. Tu ktoś kiedyś budował takie małe pomieszczonko. Ja bym tu zrobił tą elektrownię koło tego. Tu ktoś kiedyś zrobił takie małe pomieszczonko, który... Ale po co ja kombinuję? Przecież tu wystarczy zrobić teraz tak. Tą elektrownię zbudujemy teraz. Chociaż nie, moment. Się połączę sobie na razie. No dobra, na razie myślę, więc spoko, będzie dużo, dużo mówienia, mało konkretów. Teraz by was wypadało was by już ze sobą połączyć te drogi. Tylko jak to teraz rozszczepić, żeby to miało jakieś ręce i nogi? Jednokierunkowa droga. Od tej strony tutaj, a ta tutaj. Spróbujmy to zrobić tak. Tak. Teraz spróbujmy to zrobić To nie było takie mądre jednak. Dobra. Spróbujmy to zrobić tak, że ja sobie tą drogę zniszczę jeszcze i spróbuję sobie zrobić w ten sposób, że tą drogą rozpokrzywimy ją trochę. Tak, zrobimy i tą drogę zrobimy identycznie, tylko w drugą stronę. Tak. O. Spoko. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Może to brzydko wyglądać, ale w sumie nie. Dobra. Już jadą pierwsi klienci. Wodę. Wodę oczywiście, że będzie woda. Na razie tu ma być woda. Jest woda. Nie ma prąda. Nie ma prąda, ale prąd będzie. Prąd będzie, bo zrobimy zaraz tak, że tu zrobimy strefę. Żadną w sumie na razie. Żadną w sumie na razie. Tylko tego prąda bym tu gdzieś... A, to tu mamy prąda pod dostatkiem. Dobra, robimy prąda. Jak tu zrobię prąda, to nie będę miał... Zrobię sobie tak na razie. I podciągnę słupami do niego. A gdzie są słupy? Są słupy. I pociągnę na razie słupami do gościa. I to ma na razie wystąpić. Ja to później naprawię jakoś, tylko wiecie, to chwilowe tylko jest. Żeby pobór opłat ruszył. Będą wtedy tu się trochę korkowali, ale będą też wyjeżdżali. Okej, jest prąd. Jest elektryczność już taka słaba? Jesus, dobrze, to zrobimy wtedy. I tu, kochani, mam plan na piękne rozwiązanie. Moi mili, zobaczcie. Tak. Page up da radę? Nie da rady. Poczekaj, wiecie, o co mi chodzi? Zobaczcie, zrobimy tak. Tu teraz. Patrzcie się, moi drodzy. Można zrobić tutaj drogę. Ja sobie przypomniałem teraz, że można po tym jeździć normalnie. Będzie szaleństwo. Spójrzcie. Spójrzcie, moi drodzy, będziemy jeździć teraz tam, przez tą drogę tutaj, ale będzie fajnie. I teraz tą drogę dużą damy stąd tu. Nie, to nie, nie, moment. Teraz mi dawaj prostą. Dawaj mi tu prostą. Tu jest, gdzie jest krzyżówka? Tu. Nie wiem, czy sobie nie dołożyłem teraz jeszcze problemów. Myślę, że nie. Ale kto tam wie. Dobrze, jest fajnie. Wygląda to zacnie. Tu zbudujemy jeszcze później. Mościk. Tu możemy zbudować mościk. O, tak zrobimy też. Ale to za... Chyba, że to mamy kasę? Bidnie z kasą. Bidnie z kasą.
Bidnie z kasą, bidnie z prądem, zaczynają się problemy. Chociaż jeszcze jest nie tak źle. Czy to nam z czymś połączyło się? Ten prąd stąd? Połączył się nasz prąd stąd. Dobra, to zbudujemy jeszcze jedną w takim razie tą wielką elektrownię. Póki nie mamy słonecznej, a słoneczna jest dopiero, moi drodzy, tu. Nie, to ma tu, więc pewnie jeszcze czas. To zbudujemy sobie tą zwykłą elektrownię wodną. A gdzie ona była? Tu. Tu zbudujemy. Da rady tu? Nie da rady. A tu? Nie da rady. A tu? No tu zbuduję, dobra, niech będzie stacja, tu będzie przejazd. Kiedyś tam. No co wy, szaleliście? Nie ma? Nie ma przejazdu? Kiczort, wywal to. Gościu. Nie ma elektrowni? Kij. Diabeł. Kasy nie ma, tu jest problem. Aha, już wszystko rozumiem. Już wszystko rozumiem. Teraz powinno... Wow, wow, wow. Czy to się korkuje, czy mi się tylko wydaje? Nie, nie korkuje się. Śmieci jak tam? 63 pojemności. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Tą policję mam, to wszystko porobiłem, nie? Bo już skleroza. Dobra, tu już jest ogarnięte. Tu na razie zostawiamy, pamiętajcie. Zostawiamy to na nasze inne przyjemności. O, i ta elektrownia mi się chyba nie sprawdza. Czyżbym popełniłem błąd, moi drodzy. Zbudowałem tam, a tam nie ma prądu. No, widzicie? Jak to się kończy, takie próbowanie zrobić na siłę coś fajnego. Mhm. No to bidnie. Dobrze, że się skopnąłem, bo bym miał zrobioną elektrownię. Tu będzie działać za to. Tu będzie śmigać. Tamta niech będzie na ozdobę, będzie jako trakt. Ej, co się tu dzieje? Bym kataklizmu jakiegoś nie zrobił. Poblokowałem to wszystko. No, to teraz to nie ma sensu. On się strasznie powoli kręci. Dobra.
Coś tu zmaściłem. Ale poczekajcie. Ciekawi mnie to, co się tu ma wydarzyć. Pójdzie woda, dobra, idzie. Dobra, czyli to było tylko takie chwilowe zachwianie falami Dunaju. Czy tam inną miejscówką. Zbuduj czego? Na razie tyle zrobię. Na razie tyle robię. Tu sobie zrobimy w takim razie teraz. To ja to może jednak zniszczę. To ja to może jednak zniszczę. Dobra, to zniszczę jednak. Sorki. Mój błąd. Mój błąd, niemądre zachowanie. Już się powinno poprawić wszystko tak jak było. Już nie będę nic kombinował. Będę zbierał tylko na elektrownię słoneczną teraz. Przygotujmy się na drogę. Droga ruszy stąd. Page up, page up, page up. Niech się tu troszkę wzniesie, tak. Teraz sobie odwrócimy naszą wizję. Troszkę obniżymy. Tak. Dobra. A tak byśmy mogli zrobić, czy to będzie trochę wyglądać żałośnie? Mogę w sumie zrobić tak bardziej pod tym kątem. Nie, dobra, spokojnie będzie. Przybliż sobie, gościu, bo tak to nie zobaczysz. Zmień sobie perspektywę, bo też nie zobaczysz. A niech będzie tak. No i całkiem to poczciwie chyba wyszło. Nie jest źle, nie jest źle. Tu zrobimy łącznik. Nie wiem do czego w sumie, ale dobra, niech będzie na razie. Tu niech się coś dzieje. Ładnie, spoko, niech będzie. A, fajnie. Dobra, więc trzeba byłoby się zastanowić teraz. I teraz, kochani, jest sprawa następująca, że sobie zbudujemy teraz z tej drogi gdzieś tu łącznik, który nas poprowadzi tak. Tak, teraz tą drogą tu.
Tą drogą teraz stąd tu. I tą drogą później gdzieś pójdziemy sobie tu, ale to na razie nie. Ewentualnie tak to połączymy. Generalnie, ty, w sumie dobry pomysł. Tak. Teraz troszkę tutaj przykozaczymy. I luks. Torpeda, dobra. Niech się tak dzieje. Teraz spoko sobie zrobimy mniejsze dróżki. I będzie... Zrobimy sobie, kochani, teraz dróżki mniejsze, które nam spowodują, wiecie, mniejszą. Dobra, zrobię tak. Zrobię tak. To bez sensu tyle dróg robić. Tu już sobie zrobię. Niech będzie taka pajęczynka. Tu już sobie zrobię małymi. Już później, o. Tak. Pyk. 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 Za dużo. Pyk. Pyk. Nie wiem, czy to powstało, ale podoba mi się. Tu sobie mogłem teraz to jakoś... Dobra, to pójdę górą później. Dam radę, spoko. Tylko będzie mała droga. Trochę. To tą pójdę jakoś tak. Dobra, poradzę sobie. Poradzę sobie. Tu zbudujemy kolejną nasze rozstaje dróg. Tu zrobimy coś w postaci może takiej literki trochę takiej śmiesznej. Tak. Zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie tak. Tu zrobimy w tą stronę. Tu zrobimy w tą stronę. I to dopiero połączymy z tym. A to z tym. Niech będzie. A to z tym. No i co to wyszło? Nie wiem, ale ładne. Nie wiem, ale ładne. Teraz, moi drodzy, mili, lecimy jeszcze z tym kawałkiem i zaraz sobie tu, tylko to sobie chyba tylko przygotujemy. Nie wiem, jak mi pójdzie zaraz z czasem, kasa leci. Coraz więcej, może jakąś pożyczkę można zapłacić teraz. Nie chcę jeszcze płacić teraz. Ile to by wyszło? 66 klocków. Nie chcę płacić pożyczki. Jak już wziąłem, to już niech będzie. Droga. Mała droga leci tak. Mała droga leci tak.
O, i niech będzie taki mały wlocik. Tyle na razie. Tu zrobimy później jakiś wiadukt dalej. Czy jak tu się podłączę, to to będzie już samobójstwo, nie? To będą straszne korki wtedy. Ale jakbym się stąd gdzieś włączył tu, to już nie powinno być. Ja idę tu sprawdzić, co się tu dzieje. Dobrze, pasuje mi tak. Na razie. Na razie. Spoko, to fajnie nawet wygląda. Tu zrobimy tak. Tu zrobimy strefę toksyczną. Żółtą w sensie pewnie. Strefę żółtą, toksyczną. Toksyczną. Tu też toksyk, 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 na maksa toksyk. Tutaj też. Tu zrobimy biurowce. Tak, o. Wysypisko od razu, póki się nie zabudowali jeszcze. Spalarnię od razu, póki się nie wybudowali jeszcze. Dobra. Nie ma wody i prąda. Czemu ja taki jestem mało rozważny? Tak. Tak. A prąda skąd weźmiemy? Prąda skąd my weźmiemy? Jakbym ja zrobił takiego harpagańskiego teraz zachowanie swoje i zrobił tak. Pyk. Pyk. No i niech będzie. Co to komu będzie przeszkadzać? Niech się buja. Ekstra. Mi się podoba. Musi. Dobra. Tu zrobimy teraz, kochani, mega wysokie bloki. Taką strefę przybrzeżną zrobimy. Tu nie, przybrzeżną zrobimy niską. Tak. Tu zrobimy mega wysoką. Tak, same takie wieżowce wielkie. Tu zrobimy duży handel. Tu. Tu zrobimy duży handel. Tu zrobimy duże domy. Tak. Tu zrobimy duże domy. O, niech tak będzie. A tu zrobimy małe domki. Trochę sobie to... Nie, to nie. To zrobimy biura. Zrobimy biura.
Tak, o. Biura zrobimy. I tu moglibyśmy zrobić mały handel. Dobra, to już lećmy po całości. Nie. Lecimy już po całości handlem. Tu zrobimy już całą zieloną planetę. Tu zrobimy wielkie. Tu zrobimy wielkie. Tu zrobimy wielkie. Zrobimy handel. Wysoki handel. Wysoki handel, a tu zrobimy małe domki. I tak. O, tak, na razie. Luzik, arbuzik, a tu zrobimy, tu gdzie mamy ten, to zrobimy taką strefę jak zwykle buforową. Tu będziemy mieć policję, straże i inne tam potwory. Kasa przybywa. Te przystanków jeszcze nie mam, kurczaki. No mało rzeczy mam, bo dużo rzeczy muszę zrobić, a wiecie, o co mi chodzi. To tu damy przy głównej drodze. Pyk. Czekajcie, bo wody nie będzie za chwilę znowu. Już nie ma. Już nie ma wody. Już nie ma wody. A będą zaraz krzyki, że się pić ludziom chce. I to wiecie, co to znaczy. Not good. Not good. Not good. Dobra. Okej, teraz proponuję Państwu, moi drodzy mili sąsiedzi, zacząć budować tak. Budowałem co? Pierwszą rzecz, wybudowałem małą klinikę. Kurczę, miałem budować szpital. To jest klinika? Klinika. No dobra, już straciłem, nie? Chyba się stracę. Dobra. Teraz zbudujemy. To tu może dłużej nie potrzeba rzeczywiście. Przecież tu jest mała miejscówka. Małą policję. Przecież tu jest mała miejscówka, to tu sobie poradzą. Z tym, myślę. No okej. Dobra, tu niech się rozwija nasze gospodarstwo rolno-turystyczne. Śmietnik był, był. Śmietnik był, to było. Cmentarz, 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 bo cmentarz nam był tutaj nawet wskazany gdzieś w tym rejonie. Albo tu? Gdzieś zrobimy? W tym rejonie. O, w tym rejonie będzie fajny cmentarzyk. Pyk. Fajny cmentarzyk, będą ludzie zadowoleni. I zrobimy sobie fajne w takim razie teraz jeszcze... Może szkołę by tu dał dzieciakom. Podstawówę jakąś byśmy zrobili. Czekajcie, bo ja nie pamiętam tych stref. Tu jest handlowa, tu jest ta, tu jest ta i tu jest ta. To moglibyśmy gdzieś podstawówę tu czasnąć. Na tym rejonie. To lecimy z podstawową. Szkoła podstawowa, bang. Szkoła średnia, bang. To jest co? University. Uuu, university. University to by się tu pasowało, bo tu nie ma university. W sensie tu nie ma. Jest tu jakieś miejsce?
Nie mówcie, że nie ma nigdzie miejsca, bo tak tu wymierzyłem, że coś tu mi się musi w końcu kiedyś zmieścić. Nie zmieści się. To rozwalamy dróżkę i budujemy University. Jeszcze nie wejdzie. Dobrze, tylko na tą samą wolą. To droga jeszcze spoko. Nie ma problemu, ja tam się nie urażę. Biblioteka. University. Wolałbym gdzieś tu, moi kochani, machnąć. O, będzie populacja zadowolona. Jest jedna szkoła wyższa. Czyli troszkę już lizną wiedzy. Dobra. Lizną już troszinkę wiedzy. Dobra. Tu już jest ok. Więc tutaj nam University nie trzeba. Tu byśmy bardziej się skupili na podstawowej szkole. Ewentualnie jakąś bibliotekę. Chociaż dawać tu University. Mamy kasę, to lecimy z koksem. Tylko szybko, póki nam nie wybudują. University. Jest, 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 jest. Co to znaczy? Edukacja jest niedobra? Czyli nie chcą PWSZ-u. Niedobrze, niedobrze. Kochani, czas się kończy. Już rozgadałem się jak zwykle. Tu się okazało, że miałem wybudować coś. I to coś będzie koło uniwersytetu. To coś to miało być, kochani, jakiś taki duży rzecz. O, właśnie, o tej mówię. Tylko to będzie hałas prawdopodobnie. Musi być przy drodze. Czy ja mogę ten obrazek obrócić? Nie mogę obrócić. Ale dlaczego ja nie mogę go tu połączyć? Mam gdzieś tutaj zielone. Miałem gdzieś zielone światło, tylko nie wiem, czy zdążę sobie tutaj gdzieś utrafić. Jest. Nie wiem, co to powstało. Generalnie mi się to marzyło. Jest to, moi kochani, Centrum Nauki. Aleśmy fajnie zrobili od razu koło szkoły. Na wypasie. Jest grubo. Fajnie. Podoba mi się to. Wody nie ma? Wodiczku nie ma? Cóż za mamy normalnie braki wodne, kanalizacyjne, inne, stworne. To stawiać tu wodę. Pobierajmy wodę, jak trzeba. Co mam zrobić? Trzeba wodę, to trzeba wodę. Niech ta woda gdzieś zmierza. Dobra, i jeszcze ściekówę zrobię w takim razie jedną. Tu gdzieś całkiem za rogiem. Niech to wszystko leci w czorta. Tutaj gdzieś zrobię z tyłu całkiem ok. I co mogę? Utylizację. I to jest fajna rzecz. To jest fajna rzecz, tylko już nie w tym odcinku.
Dobra, to niech leci. Ale poczekajcie, może nam się uda jakoś strażacko jesteśmy zaopatrzeni? Nie jesteśmy i tu jest problem. Strażacko, strażacko nie ma tutaj w ogóle zaopatrzenia. Wow, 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 to trzeba zrobić straż. Przynajmniej remizę. Przynajmniej remizę. Tu gdzieś postawimy koło... O. Się czują ludzie bezpiecznie, bo widzę, że jest niebezpiecznie. Dawać, tu im zrobimy zaraz wielką jakąś tą remizę strażaczką. Taką wielgachną zrobimy tutaj, taką dużą. Niech się ludzie czują bezpiecznie. Tu jeszcze nie ma, ale to już postawimy zaraz. Patrzcie, macie. Ojejku, może zbyt chaotycznie, ale to musiałem uczynić, bo wiecie. Krematorium. Fajna sprawa. Przyda się. Tu jedno. Tu postawimy gdzieś drugie. Wiem, że jest potrzebowanie w naszym rejonie. Takie typu rzeczy nie ma kasy. Nie ma kasy, bo to dużo kosztuje. Tu już się rozbudowaliście? Wow, jak szybko. To komicznie wygląda. Tu wielkie, ale to specjalnie w sumie tak chciałem zrobić. Komicznie to wygląda, ale to nic, to nic. Rozkorkowało nam się. Nie jest tak źle. Czas się spowolnił. Nasz czas również dobiegł końca. City Skyline, kochani, i burmistrz Jaseła kończy imprezę na dzisiaj. Do usłyszenia, kochani. Miłego. Pa, pa.